W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początku pomodlimy się fragmentem Psalmu siedemdziesiątego czwartego. Jedno zdanie, jedno wyrażenie z tego psalmu będzie nam towarzyszyło przez następne dni. Będziemy rozważać, będziemy szukać znaczenia tych, tych słów w naszym życiu. Bóg jednak od początku jest moim królem, który na ziemi sprawia ocalenie. Ty ujarzmiłeś swą potęgą morze, skruszyłeś głowy smoków na morzu. Ty zmiażdżyłeś łby lewiatana, wydałeś go na żer potworom morskim. Ty otworzyłeś źródła i strumienie, Ty wysuszyłeś rzeki stale płynące. Twoim jest dzień i noc jest Twoja. Ty światło i słońce utwierdziłeś, ustanowiłeś wszystkie granice ziemi, Ty utworzyłeś lato i zimę. Dobry Boże, bądź z nami podczas tych rozważań, wtedy, kiedy będziemy szukać inspiracji dla naszego życia, kiedy będziemy szukali Twojej obecności. Proszę, prowadź nas, umacniaj, dodawaj nam siły i otuchy, aby ten czas przygotowania do przeżywania Triduum, tak niezwykłego pod wieloma względami, był czasem szukania i uczenia się Ciebie, Twojej miłości i Twojej bliskości między nami. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. Tym zdaniem, które chciałbym, żeby nas prowadziło, które jakoś będzie przewijało się przez nasze rozważania, przez te, przez tą medytację nad, nad Słowem Bożym, i to jest to zdanie, w którym psalmista, wychwalając Boga za wszystko, co Pan Bóg zdziałał, za wszystko, co Pan Bóg stworzył, o tym, jak pokonał potwory morskie i tak dalej, psalmista mówi, że wychwalając Boga mówi: Twój jest dzień i noc jest Twoja. Psalmista jakoś zachwyca się tym, że Pan Bóg ma również we władanie nie tylko dzień, coś bezpiecznego, jasnego, ale również, również noc. Ten zachwyt nocą może nie jest taki oczywisty, raczej Noc mogłaby się kojarzyć z czymś nieprzyjemnym, raczej jakimś niebezpiecznym. Tak, tak pomyślałem sobie, że przy takim podejściu to można by zastosować taką bardzo odległą, uprzedzam, analogię, takim negatywnym odwróceniem, o co chodzi, już tłumaczę. Bo to może być tak jak z, z westernem i, i właściwie końcówką westernów niektórych, gdzie główny bohater po pokonaniu wszystkich wyjeżdża przy zachodzącym słońcu z miasta. Obraz bardzo romantyczny, ale trzeba przyznać, że gdyby tak się na tym zastanowić, to zachowanie jest to dość, znaczy mało rozsądne, bo no, nikt, kto nie musiałby, nie wyjeżdżał z miasta na pustynię na noc, raczej zostawało się w mieście, w środku, tam gdzie było bezpiecznie. I tak odnosząc to do, do, do nocy, ona, która też dla ludzi starożytnych była częściej kojarzona z czymś niebezpiecznym, z czymś, co zagraża. I tak na przykład w Psalmie trzydziestym czytamy: płacz nadchodzi z wieczora, rankiem wesele, płacz, jakaś rozpacz, jakieś załamywanie rąk, jakieś poczucie straty. Czy też noc, w nocy czyhało jakieś zagrożenie, wtedy kiedy psalmista śpiewa na przykład w psalmie dziewięćdziesiątym pierwszym, że z nocy można się u, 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 ulęknąć strachu, zarazy, co, co idzie w nocy, co idzie w mroku. Czy też kiedy w Ewangelii Świętego Łukasza, kiedy jest przypowieść o bogaczu, któremu pole tak obrodziło, że już nie wiedział, co zrobić z tym bogactwem, w nocy właśnie usłyszał wezwanie: głupcze tej nocy zażądały twojej duszy od ciebie, komu przypadnie to coś, to coś przygotował. Noc, która może być kojarzona z jakimś końcem, jakimś wezwaniem na, na sąd. Ale z drugiej strony, tak patrząc, rozważając tę tą negatywną symbolikę nocy, możemy zobaczyć, że znaczy w teologii duchowości jest coś takiego jak noc ciemna, kiedy to z jednej strony jesteśmy oczyszczani i też odzierani z tego, co nas od Boga oddziela. Jesteśmy oczyszczani, żeby widzieć Boga bardziej, żeby bardziej do Boga, do Boga przylgnąć. I tak podążając w kierunku takiego pozytywnego myślenia o nocy, to na przykład właśnie w księdze Daniela on ma wizję zwycięstwa Boga, tego, co się dzieje w tym świecie nadprzyrodzonym właśnie, właśnie nocą. A myślę, chyba takim naj, najlepszym tego przykładem, dowodem Bożego działania zbawczego w nocy jest wtedy, kiedy w Ewangelii Mateusza czytamy, że najpierw magowie, królowie, którzy przyszli zobaczyć Pana Jezusa i przynieść Mu dary. W nocy otrzymali nakaz, żeby nie wracali do Heroda, tylko inną drogą udali się do ojczyzny. I Józef, który w nocy przyśnił mu się anioł i kazał zabrać dziecię i uciekać do, uciekać do Egiptu. I tak gdyby patrzeć jeszcze raz na te mm, fragmenty, które przeczytałem wcześniej, no, kiedy patrząc pozytywnie, płacz nadchodzi nocą, mówi psalmista, rankiem wesele, czyli to noc jest jakimś przygotowaniem do zmiany. Noc jest jakimś momentem, że ten, ten płacz to nie jest wszystko, to nie jest koniec, to jest początek jakiegoś procesu y, przemiany, wychodzenia ku, ku lepszemu. Czy kiedy psalmista, y, mówiąc o tych, co może zagrażać y, nocą, mówi właśnie: nie ulękniesz się, nie ulękniesz się strzały za dnia lecącej, ani y, zarazy, co idzie w mroku, w nocy, nie ulękniesz się strachu. Y, czyli noc jako moment doświadczenia Bożej opieki, pomimo tego, że tu i ówdzie mogą pojawiać się różnego rodzaju zagrożenia. No i ta przypowieść o bogaczu, no nie ma nic złego w tym, że Pan Bóg od czasu do czasu przypomina nam, że będziemy musieli zdać sprawę z tego, z naszego życia, z tego wszystkiego, czym się zajmujemy, z tego, jakich wyborów dokonywaliśmy, na co się decydowaliśmy. W ogóle noc, ciemność są takim, można powiedzieć, tłem działania Pana Boga. To już na początku w Księdze Rodzaju czytamy. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem, ciemność była nad powierzchnią wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Wtedy Bóg rzekł: niechaj się stanie światłość. I stała się światłość. Bóg, widząc, że światłość jest dobra, oddzielił ją od ciemności i nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nazwał nocą. Pan Bóg, który stwarza świat, daje miejsce tak dla światła, jak i dla ciemności, nazywa je, czyli ma je pod kontrolą, stwarza też ciała niebieskie, które rządzą tak dniem, jak i nocą. Wszystko w tym świecie stworzonym jest pod kontrolą Pana Boga. Nic nie wymyka się Jego, Jego zbawczemu działaniu. I teraz przez te dzisiaj, jutro i pojutrze przejdziemy przez takie trzy noce zbawienia, trzy noce doświadczenia Boga, doświadczenia, które, które przemienia, doświadczenia, które może jest jakoś udziałem teraz w naszym życiu, może nie, może nie wszystkie, nie wszystkie naraz, ale może coś z tych, z tych doświadczeń ktoś z nas przeżywa, tak żeby się nawzajem, nawzajem umacniać.
Pierwsza noc, od której chciałbym zacząć, jest to noc Abrahama. Abraham nazwany, nazywany jest ojcem wiary. To trzeba przyznać, że to brzmi dumnie, bo to, wskaz- to może wskazywać na kogoś, kto się zna, kto jest ekspertem, kogo można y, śmiało pytać i taki człowiek nam odpowie, to jest wszystko poparte doświadczeniem. I to jest prawda, tylko że zanim Abraham został tak nazwany, to jego życie było dużo bardziej złożone. Ten, to dochodzenie do tego ojcostwa w wierze zajęło trochę czasu i nie odbyło się bez przejścia przez noc, którą właśnie teraz popatrzymy na pierwszą noc, noc zbawienia. Co ciekawe, że w ogóle Abraham pojawia się, historia rodu Abrahama pojawia się zaraz po opowiadaniu o wieży Babel, to znaczy wtedy, kiedy, jak, jak zapewne dobrze wiemy, ludzie postanowili wybudować wysoką wieżę, tak żeby oprzeć ją na niebie, żeby zamanifestować swoją wszechmoc i to, że wszystko, co pomyślał, to, to się uda. I Pan Bóg pomieszał języki. Po tym rozproszeniu takim, kiedy ludzkość pogrąża się w jakimś chaosie, od razu następuje historia najpierw Sema, a później kolejnych patriarchów, tak aż dochodzimy do Teracha, ojca, ojca Abrahama. I sama historia tej rodziny jest bardzo prosta. To właściwie jest, można powiedzieć, jedno zdanie. Terach wziął z sobą swego syna Abrahama, swoją synową, żonę Abrahama i wyruszył z nimi z Ur Chaldejskiego, aby udać się do kraju Kanaan. Gdy jednak przyszli do Haranu, osiedlili się tam. Czyli Abraham wraz ze swoim ojcem wychodzą z Ur Chaldejskiego, mają udać się do, udać się do Kanaanu, a zostają wcześniej. Nie docierają tam, gdzie to na początku miało być. A zatem pierwsze doświadczenie tego ojcostwa w wierze Abrahama to jest, jest takie, że w wierze są potrzebne jakieś etapy. Podejmowanie powołania dokonuje się stopniowo. Czasem, kiedy słyszymy o powołaniu, możemy mieć w głowie gdzieś świętego Mateusza, który jako celnik zostawił wszystko i poszedł za Jezusem tak od razu. I, i Pan Bóg też zapewne wielu ludzi uzdalnia do, do czegoś takiego, ale są też takie etapy w powołaniu, chodzeniu za Panem Bogiem, rozwoju wiary, które właśnie wymagają takiego stopniowego dochodzenia do bliskości i do zaufania Pana, Pan, Panu Bogu. I tak właśnie wygląda historia Abrahama. On powoli się uczy Boga. I kiedy Terach, ojciec Abrahama, umiera, Abraham słyszy po raz kolejny: wyjdź z twojej ziemi rodzinnej, mówi Pan Bóg, z domu twego ojca do kraju, który ci ukażę. Uczynię bowiem z ciebie wielki naród. Będę ci błogosławił i twoje imię rozsławię, staniesz się błogosławieństwem.
Można by powiedzieć, jak błogosławieństwo, to znaczy, że człowiek szczęśliwy. Abraham jako człowiek, który powinien być pełen szczęścia, jest błogosławiony, w jakiś sposób wyróżniony. Tymczasem Abraham jest człowiekiem, który jest człowiekiem takim pewnym sprzeczności i obaw, lęku. Gdyż Abraham, kiedy wychodzi z Haranu, ma siedemdziesiąt pięć lat. On już jest praktycznie, pod, to już jest, czuje, że to jest końcówka jego życia i Abraham nie ma potomka. I to go chyba najbardziej, i to go przerażało bardzo, ponieważ dla, dla starożytnych życie toczyło się między z jednej strony krzykiem narodzin, a z drugiej, a, a z drugiej ostatnim oddechem przed śmiercią. Znaczy to, że starożytni byli bardziej zainteresowani tym, co się dzieje tutaj, co do życia przyszłego, nie mieli jakichś jasnych intuicji. Dlatego wydawało się, że wszystko, co się, co człowiek dokonuje, to jest tutaj. Ten, wiemy też, że z, m, duże potomstwo, duża liczba dzieci świadczyła o dużym, była takim fizycznym dowodem błogosławieństwa Pana, błogosławieństwa Boga. Więc Abraham, który z jednej strony idzie, który słucha Boga, którego szuka, z drugiej strony doświadcza tego braku, jest człowiekiem, który jakoś się, jakoś się zmaga. I wiemy, że prośba, obawy Abrahama zostały odsunięte, prośba została wysłuchana, rodzi mu się syn Izaak, którego Abraham kocha nad życie. I można, gdyby jego historia się tutaj skończyła, to Abraham byłby, można by powiedzieć, ojcem wiary, ale tak pisany tak z małych liter. Znaczy taki człowiek, który zaufał, poszedł, prosił, wyprosił, dostał co chciał. I wtedy wiara mo- mogłaby się sprowadzić, można, można by wiarę sprowadzać do, do, tylko do, do proszenia i otrzymywania. Czasem trzeba poczekać, dłużej, krócej, ale wiara to jest proszę i, i otrzymuję. Tymczasem Księga Rodzaju, rozdział dwudziesty drugi przynosi noc zbawienia, pierwszą noc, o której będziemy mówić, noc Abrahama. Bardzo krótki, lapidarny, a jednocześnie przez to może i dość trudny opis. Bóg wystawił Abrahama na próbę. Rzekł do niego: Abrahamie, a gdy on odpowiedział: oto jestem, powiedział: weź twego syna jedynego, którego miłujesz, Izaaka, idź do kraju Moria i tam złóż go w ofierze na jednym z pagórków, jakie ci wskażę. Dwa wersety, krótkie.
A przez to może takie, takie trudne, ponieważ nagle okazuje się, że ten Bóg, któremu Abraham zaufał, ten Bóg, którego Abraham szukał, nagle wzywa go do zrobienia jakiejś strasznej rzeczy. Abraham ma wyjść, wyruszyć. To on to dobrze zna. Abraham nieraz chodził, wiele w swoim życiu przeszedł. Więc wyjście z tego, tam gdzie mieszkał, do, do innej krainy było mu dobrze znane. To też jest taka wskazówka dla nas w naszej wierze, że Bóg działa w, też w ten sposób, że zaczyna od tego, co dobrze znamy. Może jakieś wydarzenie, jakaś sytuacja, jakaś powtarzalność, coś, co wydaje się, że, że dobrze znamy, yy, może być miejscem działania Pana Boga. To nie jest tak, że za każdym razem Pan Bóg w, w, wystawia nas na nowe sytuacje, w jakieś nowe miejsca, ale wysyła nas, czy posługuje się czymś, co znamy, tak żeby oswoić nas, pomóc nam nabrać rozbiegu przed tym skokiem wiary, przed tą nocą, która nas czeka. I kiedy <clears throat> Abraham podejmuje się tego zadania, milczy, nic, nic nie mówi. Zaczęła się noc, która trwa całą tą drogę, noc w duszy Abrahama, kiedy on podróżuje ze swoim, ze, ze swoim dzieckiem. Największy dar, jaki Abraham dostał, syn, znak błogosławieństwa, zapewnienie, że imię Abrahama nie zniknie. Nagle, te, nagle Bóg żąda z powrotem tego daru dla siebie. Tu, tu można zwariować. Znaczy Abraham tutaj idzie i walczy, doświadcza na pewno niejednego pytania. I to jego milczenie, to jego znoszenie całej tej, tego trudu jest dowodem jego ufania Bogu. On całą tą swoją, te swoje wątpliwości przerzuca na Pana Boga. Jest taka, takie opowiadanie o tym, jak Izaak zapytał, oto ogień i drwa, a gdzie jest jagnię na całopalenie? Abraham, to jest akurat z Księgi Rodzaju, Abraham odpowiedział, Bóg upatrzy sobie jagnię na całopalenie, mój synu, i szli obaj dalej. Jest takie opowiadanie, że po tym pytaniu Izaaka Abraham dusz, modlił się w duszy: Panie, w niebiosach lepiej jest, by myślał, że jestem nieludzki, niż by miał, niż by miał stracić wiarę w Ciebie. Czy Abraham wiedział, że jeśli powie swojemu synowi małemu, swojemu dziecku, że to Bóg żąda Ciebie jako ofiarę, to Izaak No, straciłby wiarę, miałby na pewno duży problem, żeby, żeby zaufać Bogu, którego czci jego ojciec. Co to, to na pewno byłoby to dla Izaaka trudne. Abraham te wszystkie wątpliwości, te swoje problemy trzyma w sobie. On nie, nie dzieli się wszystkimi swoimi wątpliwościami, całą swoją, tym wszystkim, całą tą walką, którą toczy, z, z kimś, kto może tego nie udźwignąć. On wie, że jest to sprawa między nim a Bogiem. Droga Abrahama, jego przygoda z jego zmaganie się z Panem Bogiem zaczęły się wiele lat temu. Więc Abraham ma świadomość, że to jest jakaś kolejna, kolejny moment wzrastania w wierze. Abraham dochodzi do takiego momentu wiary, w którym jest w stanie, i to pokazują wydarzenia na górze, jest w stanie oddać swojego syna, skoro Bóg tego żąda. Ta idea pojawia się też w księdze Hioba, kiedy Hiob, słysząc o kolejnych wydarzeniach, które spadły na jego rodzinę, kiedy dochodzi do niego, że już nic nie ma, mówi: nagi wyszedłem z łona matki i nagi tam wrócę. Dał Pan i zabrał Pan. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Jest to, myślę, jednym z trudniejszych momentów naszej wiary, dochodzenia do miłości Pana Boga. Jest takie doświadczenie, w którym proszę Pana Boga o coś, otrzymuję i Pan Bóg teraz wydaje się, że tego zabiera. O ile jeszcze prosić w tym, tym procesie proszenia jest jakaś nadzieja, jakieś oczekiwanie, zmaganie, gdzieś, gdzieś wyglądam do, do przodu, szukam, zastanawiam się, jest, jest jakaś, jakieś oczekiwanie, napięcie, jakieś zmaganie się z Panem Bogiem. O tyle, kiedy pojawia się prośba, kiedy wydaje się, że Pan Bóg coś próbuje zabrać, można się przerazić, ponieważ jest pytanie, co dalej. Znaczy to powrót do tego, co było, to wszystko się ma jakoś skończyć, historia zatoczyła koło, nic z tego, to Panie Boże, zabawiłeś się moim kosztem. Tego typu myśli mogą się pojawić. Jak to, jak to Panie Boże, to wszystko, jak to wszystko ze sobą pogodzić? Abraham swoją postawą pokazuje nam, że skoro jest w stanie oddać to, co jest dla niego najcenniejsze w tamtym momencie, Bogu, to znaczy, że on miłuje Boga jako Boga, nie dla Jego pociesze, nie, nie dla tego, co Pan Bóg robi, nie te wszystkie pocieszenia, które Pan Bóg daje, tylko Boga jako Boga, jako tego, który jest, jest Panem, Panem i Władcą. Jest takie, na pewno nieraz takie, słyszeliśmy takie wezwanie, żeby Panu Bogu właśnie oddać właśnie te wszystkie swoje trudności, problemy. I to też jest, i Pan Jezus też to mówi, przyjdźcie utrudzeni, obciążeni jesteście.
Ale Bogu też, ale to nie jest jedyna postawa biblijna, ponieważ Bogu też należy się to, co jest najlepsze. Do Panu Bogu należy się to, co, to, co jest, co, co jest dobre, co jest dla nas cenne. Często to może jakoś tak trzymamy zazdrośnie dla siebie, co może wypracowaliśmy, co, co może modliliśmy się już tak bardzo, że to wypełniło całe nasze, całe nasze myślenie, albo nawet jeśli nie całe, to zostało jakoś tak niewiele, niewiele dla Pana Boga. To mogą być różne momenty. Na przykład taki moment, kiedy ktoś zamyka się w swoich czterech ścianach, teraz chce mieć spokojne życie, zostawcie mnie wszyscy w spokoju i nagle okazuje się, że jest się wezwanym do tego, żeby jednak wyjść i komuś pomóc się czymś czy kimś zająć. Czy w, wtedy, kiedy na przykład rodzice widzą, że ich dzieci idą swoją drogą, zaczynają, zakładają swoje rodziny i nagle się okazuje, że, że tworzy się jakiś, tworzy się jakiś dystans i te y, dzieci takie właśnie wymodlone i omodlone, nagle Pan Bóg się o nie upomina i zaczynają iść swoim, zaczynają iść swoim życiem. I wtedy możemy stawiać Panu Bogu pytanie o, o moje miejsce, o nasze, o, o miejsce y, Boga w naszym, w, w naszym życiu rodzinnym. Czy wreszcie, tak myślę sobie też o tej całej sytuacji, w której się znaleźliśmy, gdzie myślę, że dla większości z nas, na pewno dla mnie, te święta miały być takie oczywiste, przygotowane, zaplanowane, już plany, były, miałem plany wyjazdów, wszystko już było przygotowane i właściwie te święta miały być takie jak, jak każde inne. I nagle widzimy, znajdujemy się w sytuacji, w której no, myślę, że nikt z nas by sam sobie tego nie zaplanował, nie wymyślił tak bardzo na taką skalę, więc myślę, że tu można w jakiś sposób podejrzewać Pana Boga, który stawia nam pytania o, o to, co jest ważne w naszym życiu, na co ja czekam, czego pragnę, czego szukam. Czy to jest jakieś konkretne miejsce, konkretny kościół, konkretny kaznodzieja, konkretna wspólnota, a czy może właśnie Boga? I jakby co jest pier- tęsknota za czym najpierw pojawia się w moim sercu? E, czy to jest za spotkaniem Bo- Boga, e, za usłyszeniem Jego głosu, e, Jego wołania, e, wołania, które z jednej strony obiecuje błogosławieństwo, które wzywa do tego, żeby, żeby postępować w wierze, ale też takiego wołania, które być może mówi, że teraz, żeby, żeby oddać Bogu chwałę i postawić Jego na pierwszym miejscu. Żeby zrobić porządny rachunek sumienia z tego, za czym ja tak naprawdę tęsknię, czego mi brakuje, bo koniec końców, nawet jeżeli tutaj zostawimy jakieś rzeczy po sobie, jakieś wspomnienia, pomniki czy jakieś dzieła, to koniec końców wszyscy staniemy, staniemy przed Bogiem, a cały ten świat, skoro ma przeminąć, ale my zostaniemy, my przed Bogiem. Dlatego, dlatego to już teraz jesteśmy wezwani do tego, żeby Boga, prosić Boga o to, żeby, żeby rzeczywiście był na pierwszym miejscu, bo my sami nie jesteśmy w stanie Boga postawić na pierwszym miejscu. Zbyt nasza pycha, egoizm zbytnio nas ściągają, tak byśmy ograniczają. Zawsze gdzieś tam będzie w nas zmaganie, żeby Bóg był na pierwszym miejscu. Abraham jest ojcem wiary nie tylko dlatego, że zostawił swojego, swoją ziemię, to wszystko, co, co znał i poszedł za głosem, który usłyszał i uwierzył, że zostanie ojcem wielkiego narodu, ale również dlatego, że wierzył, że Bóg, który go powołał, który spełnił jego, pragnienie jego serca, posiadanie syna, jest Bogiem, który nie zostawi Abrahama bez pomocy. Że zaufał Bogu do tego stopnia, że był w stanie oddać swojego ukochanego syna. Na szczęście, jak wiemy, Pan Bóg nie, nie zażądał tej ofiary do końca. A, a anioł zawołał na Abrahama i ten wstrzymał cios nożem. Natomiast w sercu Abrahama się zmieniło. On sam zobaczył, że jest w stanie oddać Bogu to, to, to co ma, ma cennego, żeby nie stracić Boga. Dlatego prośmy naszego Pana Jezusa Chrystusa, żeby oczyszczał nas z tego wszystkiego, co gdzieś tam może jako, jakoś w naszych sercach się zalęgło i tak mocno siedzi, że nie, nie jesteśmy w stanie już tego jakoś odsunąć, zakończyć, a coś, co blokuje nam patrzenie na drugiego człowieka, szukanie Pana Boga tak, abyśmy jak Abraham kochali Boga dla Niego samego.